Blisko siebie. Tak.
Dzień dobry, witam Państwa na wspólnej konferencji prasowej Polski 2050 i Lewicy. Konferencja dotyczy poprawek do ustawy o Centralnym Rejestrze Usług. W konferencji udział biorą wicemarszałkini Senatu Magdalena Biejat, poseł Rafał Kasprzyk, senator Jacek Trela, senator Piotr Masłowski, ekspert Instytutu Finansów Publicznych oraz radny gminy Lesznowola pan Konrad Tkaczyk, a także radny warszawskiej dzielnicy Ochota i przedstawiciel Stowarzyszenia Wspólne Jutro pan Jeremi Mospan. O zabranie głosu poproszę pana senatora Jacka Trelę.
Dziękuję bardzo. Dzień dobry Państwu. Zebraliśmy się tutaj dzisiaj w takim gronie senatorsko-poselskim i samorządowym. Bardzo dziękuję pani marszałkini Magdalenie Biejat za tę inicjatywę, żebyśmy się podzielili z państwem informacjami, które mamy do przekazania odnośnie do tej ustawy, która dzisiaj i jutro będzie procedowana w Senacie, a dotycząca Centralnego Rejestru Umów. Jesteśmy w gronie parlamentarzystów Polski 2050 oraz dzięki obecności pani marszałkini Lewicy są także z nami samorządowcy. To jest niezwykle ważna ustawa, przywracająca, a właściwie budująca transparentność działania organów administracji publicznej. I ta transparentność ma wymiar szczególny, dlatego że buduje zaufanie obywateli do państwa. To zaufanie tworzy jednocześnie taką sferę bezpieczeństwa, bo jeżeli obywatele mają zaufanie do państwa, to jednocześnie dbają o to państwo i to jest nie tylko to bezpieczeństwo, to nie jest tylko na dole jakieś widzę, tam są celebracje, ale to pewnie nie dotyczy naszej ustawy, a chociaż należy się na pewno, bo to jest dobra inicjatywa i dobra ustawa. Wracam do wątku głównego. To jest to bezpieczeństwo, to nie są tylko siły zbrojne, to nie są tylko służby mundurowe, ale to są obywatele, którzy czują się współodpowiedzialni za państwo i to jest ta ustawa, to jest krok właśnie w stronę budowania takiej współodpowiedzialności za państwo, po to, żebyśmy się czuli w tym państwie dobrze i bezpiecznie. O szczegółach będą mówili również, będą mówiły osoby zaangażowane w ten proces legislacyjny, w szczególności pan poseł Rafał Kasprzyk, który pilotował tę ustawę z ramienia Polski 2050 w Sejmie. Dziękuję państwu i ustępuję miejsca pani marszałkini Biejat.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, jestem tutaj, żeby w imieniu klubu Lewicy, klubu parlamentarnego i posłów i senatorów powiedzieć, że niezmiernie się cieszymy, że Senat poprawia jeszcze ustawę o Centralnym Rejestrze Usług i wprowadza zapisy, dzięki którym będziemy rzeczywiście, nie będzie tego limitu, od którego będą publikowane umowy samorządowe. A jest to informacja bardzo ważna, bo dzięki temu w tym rejestrze znajdą się też te umowy, które mogą być które mogą nie opiewać na żadne sumy. Umowy darowizn, umowy przekazania bezgotówkowego. Mogą one dotyczyć, pozwolić lepiej śledzić przypadki, kiedy przekazuje się grunty, na przykład niekoniecznie w sposób odpowiedni i zgodny z interesem publicznym. Takie rozwiązania wprowadzono już w niektórych krajach Unii Europejskiej i były wprowadzone we Włoszech, w Portugalii, wprowadziły je Czechy, Słowacja czy Rumunia. Tylko na Słowacji wprowadzenie takiego centralnego rejestru spowodowało wzrost racjonalności wydatkowania pieniędzy o 30%, ponieważ lepsza kontrola publiczna nad wydatkami samorządów oznacza po prostu lepsze wydatkowanie tych pieniędzy. Jest więc zatem z korzyścią dla samorządów, dla mieszkańców, dla dyscypliny finansów publicznych. I bardzo dziękuję wszystkim tym zaangażowanym w przygotowanie tego rozwiązania. Jestem bardzo dumna i szczęśliwa, że możemy dzisiaj w Senacie powiedzieć tak, zagłosujemy za tą poprawką, ta poprawka przejdzie i będziemy wreszcie mogli w pełni celebrować dobre rozwiązania, które wprowadzą większą transparentność w samorządach i lepszą kontrolę obywateli nad finansami samorządowymi.
Bardzo dziękuję i o zabranie głosu poproszę pana posła Rafała Kasprzyka.
Szanowni Państwo, większa jawność, przejrzystość i transparentność w życiu publicznym to uczciwsze i bezpieczniejsze państwo. Dla nas, Polski 2050, jest to standard, z którym szliśmy do wyborów w 2023 roku. I dzisiaj po Komisji Finansów Publicznych, w którym dostrzegliśmy razem z naszymi koalicjantami, bo wszystkie kluby zwróciły uwagę na pewne rozwiązania, które można poprawić. I złożyliśmy poprawkę, nasi senatorowie złożyli poprawkę, dwie poprawki dokładnie. Jedna to jest ta, która mówi o tym, że umowy będą wszystkie od 0 złotych pokazywane wszystkim obywatelom. Nic nie chowamy, nie ma tutaj pokus do jakichkolwiek nadużyć czy zmiany warunków umownych, tak żeby czegoś nie pokazywać obywatelom. Otwieramy tutaj absolutnie. Transparentność 100%. Druga poprawka dotyczy terminu wejścia w życie tych wszystkich rozwiązań. Dajemy tutaj maleńki bufor, ale skracamy wcześniej przewidziane ustawą rządową terminy, tak żeby 1 lipca 2026 wszystkie instytucje, wszystkie urzędy już były zobligowane do prezentowania dokładnie wszystkich umów zawieranych przez te urzędy. Szanowni Państwo, to myślę jest duże wydarzenie i duży skok w tej transparentności państwa. Na to się umówiliśmy w koalicji 15 października i bardzo się cieszę, że to dzisiejsze spotkanie jest takie ponadpartyjne i wszystkie głosowania, do których się zobowiązaliśmy, jako koalicja udało się wszystkich koalicjantów przekonać, że to rozwiązanie jest dobre. Rozmowy z panem ministrem Berkiem również przebiegły w takim duchu, że udało się przekonać wszystkich do tego, żeby transparentność stała na czele, przyświecała nam zawsze i dzisiaj możemy powiedzieć, że zarówno w Senacie, jak i w Sejmie ta ustawa przejdzie. Bardzo ważny element tych rozwiązań, o których mówimy, jest taki, że rozwiązania te będą bezkosztowe. Praktycznie będą generowały raczej oszczędności, o czym mam nadzieję samorządowcy z praktyki swojej powiedzą. Natomiast super ważnym elementem jest to, że ta ustawa w formule takiej, kiedy pokazujemy pełną jawność, myślę, że nie będzie tutaj w ogóle żadnego zawahania ze strony pana prezydenta i podpisze tą ustawę w wersji końcowej i ona zacznie obowiązywać już bardzo szybko, a 1 lipca wszystkie organizacje, NGOsy, każdy obywatel będzie miał wgląd do tego, na co idą ich pieniądze z ich podatków. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. O zabranie głosu poproszę eksperta Instytutu Finansów Publicznych oraz radnego gminy Lesznowola, pana Konrada Tkaczyka.
Dzień dobry Państwu. <clears throat> Nazywam się Konrad Tkaczyk. Chciałbym pokrótce nawiązać do słów senatora Treli, który powiedział o obywatelach i o władzy. I ta ustawa pozwala zakopywać pewne nierówności pomiędzy właśnie władzą a obywatelami i łączyć tych obywateli. W dzisiejszych czasach to jest bardzo ważne, abyśmy właśnie pokazywali jedność, że władza publiczna służy obywatelom i ta ustawa właśnie ma służyć obywatelom. Ja osobiście reprezentuję klub, lokalny klub radnych gminy, nazywający się Inicjatywa Gminy Lesznowola. Chciałbym tylko krótko opowiedzieć o najważniejszych aspektach, które ta ustawa tak naprawdę pozwala otworzyć. Proszę spojrzeć na sukces ruchu open source, czyli otwartego oprogramowania. Systemy takie jak Linux rozwinęły się dzięki pracy tysięcy ludzi, którzy dobrowolnie dzielili się wiedzą i kontrolowali kod.
Dzięki temu powstały rozwiązania służące dziś całej ludzkości. Centralny Rejestr Umów daje nam szansę na wdrożenie takiej filozofii otwartego oprogramowania. W finansach publicznych dzięki jawnemu rejestrowi angażujemy obywateli w kontrolę nad wydatkami. Żadna instytucja nie ma tylu oczu, co tysiące mieszkańców sprawdzających, jak wydawane są ich pieniądze. To darmowy audyt pozwalający na lepszą alokację środków. Aby ten mechanizm zadziałał, musimy wyeliminować luki. I te luki są właśnie eliminowane poprzez proponowane zmiany w tej ustawie, czyli po pierwsze brak limitów kwotowych. Próg 0 zł jest kluczowy, bo nadużycia często kryją się w małych, dzielonych zamówieniach. Po drugie, precyzja. Nie ma żadnego powodu, by w rejestrze nie znalazł się dokładny przedmiot umowy, taki jak w jej oryginalnym brzmieniu. Jeśli pozostawimy tutaj dowolność, otworzymy pole do nadużyć, ukrywania faktów i tak zwanego mącenia. Ja osobiście traktuję ten projekt jako punkt wyjściowy, a nie koniec drogi. Patrzę na proces, gdzie samo uchwalenie ustawy i podpis prezydenta nie będzie końcem tego procesu, a dopiero początkiem, bo należy monitorować, jak ta ustawa zostanie wdrożona, jak ona będzie wykonywana i wierzę w to, że i senatorowie, i posłowie będą bacznie się temu przyglądać i wkrótce będą prawdopodobnie wprowadzać dodatkowe poprawki, które ja będę uważał za... Ja wierzę w proces doskonalenia prawa, bo prawo jest tworzone nieustannie i to jest bardzo ważne, aby właśnie monitorować. Ja od siebie jeszcze dodam, jako radny widzę skutki braku takiej jawności, o której tutaj dzisiaj mówimy. W mojej gminie wydano wiele dziesiątek tysięcy złotych na umowy, które dzięki kontroli społecznej prawdopodobnie w ogóle nie byłyby zawarte. Mieliśmy do czynienia z niegospodarnością szacowaną przez nieprawomocny wyrok sądu pierwszej instancji na ponad 1,3 miliona złotych. Gdyby te umowy były w pełni jawne od pierwszego dnia, reakcja społeczna mogłaby zapobiec temu marnotrawstwu w mojej konkretnej gminie. Szanowni Państwo, wprowadzenie CRU to kamień milowy. Dajemy obywatelom narzędzia do działania. Pozwólmy, aby mądrość zbiorowa, tak jak w projektach otwartego oprogramowania, pomogła nam efektywniej zarządzać wspólnym majątkiem. Proszę o głosowanie za tym projektem jako solidnym fundamentem pod budowę w pełni transparentnego państwa. Dziękuję Państwu bardzo.
Bardzo dziękuję i o zabranie głosu poproszę radnego warszawskiej dzielnicy Ochota i przedstawiciela Stowarzyszenia Wspólne Jutro, pana Jeremiego Mospana.
Szanowni Państwo, myślę, jak niemal każdy samorządowiec, któremu leży na sercu Któremu leży na sercu jego lokalna społeczność i który patrzy na ręce władzy. Spotkałem się osobiście z przypadkami prób malwersacji, prób zawierania umów niezgodnych z prawem. Na Ochocie na samym początku obecnej kadencji, jeszcze przed zmianą władzy, poprzedni zarząd, który te wybory przegrał, próbował osłodzić sobie tę porażkę i przepisał warty wybudowany za ponad 1,5 miliona złotych budynek administracyjny przy nowym, pięknym szkolnym boisku. Przepisał na wyłączność, czy próbował przepisać na wyłączność klubowi piłkarskiemu, w którego radzie zarządzającej zasiadał wiceburmistrz, członek tego zarządu. Tym razem nam na Ochocie udało się ten proceder zdusić w zarodku dzięki naszej uwadze, dzięki odwadze także ochockich urzędników, którzy zasygnalizowali nam nieprawidłowości w tej umowie. Ta umowa nigdy nie weszła w życie. Jednak mogą sobie Państwo wyobrazić, jak wiele takich umów, wiele umów na przykład dzierżawy, w których kwota na umowie może być nawet 0 złotych, a jak wiele takich umów zawieranych jest przez to po prostu, że nie ma siły przerobowej, że nie ma energii, że nie ma zasobów ludzkich wśród radnych, wśród społeczeństwa obywatelskiego, żeby skutecznie patrzeć na ręce 24 godziny, a 7 dni w tygodniu samorządowej władzy. A jak wiele takich umów niestety wchodzi w życie. Składana dzisiaj poprawka, którą mam nadzieję parliament jak najszybciej przyjmie, a prezydent bez zastanowienia podpisze, a takie procedery wyeliminuje. Jest to po prostu narzędzie, jeszcze jedno narzędzie pomagające nam jako radnym, ale przede wszystkim społeczeństwu obywatelskiemu, wszystkim naszym obywatelom, wszystkim członkom lokalnych społeczności, którym zależy na dobrze ich lokalnych ojczyzn, żeby lepiej kontrolować to, co robi władza i eliminować próby defraudowania naszych wspólnych samorządowych pieniędzy. Także dziękuję bardzo wszystkim zaangażowanym w przygotowanie tej poprawki i liczę, że jak najszybciej stanie się ona rzeczywistością. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Dziękujemy za uwagę.